Ej, baby, strasznie nudno. Może co zaśpiywōmy? Ô, Margoś, no to zacznij.
Oj, tam w polu jezioro, nad jeziorem ciemny las. Wyjdę jo, wyjdę na wysoko górę, cy nie jedzie kto do nos. Wyjdę jo, wyjdę na wysoko górę, cy nie jedzie kto do nos. Jedzie, jedzie Jasieńko, da na wronym koniku. Przypino sobie tę swoją szabelkę do lewego do boku. Przypino sobie tę swoją szabelkę do lewego do boku. A gdy szabelkę przypiął, obejrzał się na swój dom. Do Boga westchnął, serdecznie zanucił, zadrżoł po nim wrony kłoń. Do Boga westchnął, serdecznie zanucił, zadrżoł pod nim wrony kłoń. A moja pani matko, dyć że wy mnie nie znocie. Na kłoniu wronem i przed wasym domem ze mnie nie powitocie. Na kłoniu wronem i przed wasym domem ze mnie nie powitocie. Matka w ôkienku stoła, stoła i zawołała. Witojże, synu, co to za przycyna, kto na wojnę cię oddał. Witojże, synu, co to za przycyna, kto na wojnę cię oddał.
Oj, nikt mie niy werbowoł, bym na wojnę pojechoł. To polskie wojsko na wojenkę idzie, hej, somem do nich przystoł. To polskie wojsko na wojenkę idzie, hej, somem do nich przystoł.
Dziękujemy Grupie Śpiewaczej Kalina. Panie drogie, jak sie to nazywo? To u nas sie to mōwiło na to dzierganie na tych drucikach, a u wos jak? To jest dzierganie w Łękawce. Pięknie dziękujemy. Jakbyście tak skarpetek narobiły i wōm zbywały, to jŏ bardzo chętnie takie skarpetki bym se u wos kupił. Do Łękawki przyjedziemy, a myślę, całŏ komisja by sie przydała, a na pewno pan Czesak by w takich skarpetkach pochodził po Krakowie, po rynku w Krakowie, to by wos tam zareklamowoł i wtedy w rynku w Krakowie sprzedocie wszystko, co urobicie. A na scenę prosi